Witam wszystkich bardzo serdecznie na tym kanale. Dzisiaj zemścimy się na kamerzyście. Dzisiaj będziemy go niszczyć, będziemy go kopać, będziemy go bić. Nienawidzę gnoja, będziemy go niszczyć, bo przyprowadzimy w ten okrutny, ponury dzień laskę, dziewczynę, która po prostu jest w nim, nie wiem, zakochana, ma na niego e, chrapkę czy bzika, jest psychicznie chora, tak mi się wydaje. I ty mi w tym pomożesz. Dzisiaj będziemy go dobijać, niszczyć, bo jest taki brzydki dzień, że musi być jeszcze brzydszy.
Pomogę ci.
I ty mi w tym pomożesz.
No pomogę ci, naprawdę!
Przyprowadzę ją dzisiaj na tym odcinku i go zniszczymy. Będzie płakał tak jak ja płakałem i ty mi w tym pomożesz, rozumiesz to?
Ale mam nadzieję, że mu nie ułatwi tego dnia, bo wiesz, jak czasem te psychofanki.
Nic mu nie ułatwi już dzisiaj dnia, bo ja ją tu dzisiaj przyprowadzę, ona jest chora, rozumiesz? Jest chora, jest bardzo chora. Zobacz, widzisz te chmury? Jakie brzydkie, okrutne, brudne chmury, widzisz to?
Ale dredziarz, ty chyba też jest...
Będą jeszcze brzydsze, jak ją przyprowadzę. On będzie płakał, będzie się... Oj, nie daruję mu tego. Zapraszam wszystkich do oglądania. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę i co? Zapraszam was do filmu. Zapraszam wszystkich do oglądania.
Ale ty też jesteś chory, wiesz o tym.
Nie! Ja jestem chory, ale będę jeszcze bardziej chory. I yy, ja, ja mu nie odpuszczę. Dzisiaj mu nie odpuszczę.
No dobra, dawaj panią.
Ja mam nas pozabijać samochodem, czy jedziemy
Możecie
No przecież ja
prowadzić?
wytłumaczyć mi, czemu taki brzydkie mordę na cały dom?
będę prowadziła, przecież ja mogę prowadzić.
Możesz mi wytłumaczyć?
Gówno cię to obchodzi, nie masz nic do wytłumaczenia.
Nie interesuj się, dzisiaj nie masz prawa głosu.
Dobra, ale dlaczego co ty nagrywasz? Jakim prawem w ogóle trzymasz kamerę?
Dobra.
Yy, robimy sobie vloga.
Prawem takim, że ona trzyma kamerę, ponieważ ona dzisiaj
Jakiego vloga, ale ja tu jestem operatorem.
Zostaw, już nie jesteś.
prowadzi film i w ogóle o co chodzi? Naruszasz mój teren, moje powietrze,
Nie, jesteś w moim domu. Jak...
Dobra, idź po prostu, dredziarz.
naruszasz moją prywatność w tym momencie. Wiolka, chodź za mną.
Dobrze.
E, nie zbliżaj się do mnie, bo nie chcę, żebyś się do mnie zbliżał. Wiolka, chodź, wy sobie jaja. Chodź, zapraszam, proszę
Idę, idę, idę.
W sensie inaczej, ja mam drugą kamerę, ja sobie nagram drugą kamerę, a tego co wy tam nagrasz i tak nie wrzucę.
bardzo. Nie ruszaj się. Dobra, to nagrywaj sobie sam, masz kolegę, zobacz jakiego kolegę masz fajnego.
Pachoła!
Pa, jakie ma włoski, no weź z kolegą coś nagraj, fajny film, no na pewno coś nagrasz. Dobra, ja idę, ubieram buty, a ty masz śmieciu, siedzisz tutaj, bo ja
Ale gdzie wy jedziecie?
Masz, my vloga jedziemy nagrać, potem
wychodzę.
A czym jedziecie?
ci... Co?
Czym jedziecie?
Autem.
Czy moim?
Na kogo? Widzisz tu jakieś inne auto.
A kto prowadzi?
Ja.
Ty? Jak ty prowadzić nie umiesz, Wiolka?
Umiem prowadzić.
No w życiu nie umiesz prowadzić.
No umiem prowadzić.
Kamerzysta! Cicho bądź, chodź, Wiolka! Czemu ty z nimi dyskutujesz? Ubrałaś te buty?
Tak.
Zobacz, jakie pachoły, pana nich, pana nich.
Wiolka, Wiolka, jak rozwalisz auto, to ty się tłumaczysz wypożyczalni.
Dobra.
Ja mam wystarczy.
Dobrze, dobrze.
Co on w ogóle gada za głupoty, że ty nie umiesz prowadzić?
Ale ty wiesz w ogóle się gdzie... No bo on jest głupi. Wiesz, gdzie się z nią umówiłeś? Wszystko wiesz?
Ja wiem wszystko, ja jestem tak, jestem tak przygotowany jak nigdy. Wiem o tym, że to wyjdzie i nie mogę się już doczekać.
Dobra.
Jesteś beznadziejna, nic nie umiesz, nic nie potrafisz wykonać prostych czynności, do niczego się nie nadajesz.
Jesteś chory. Kurde, słuchaj, ja cię zawolnię, będę szybciej jechać, ponieważ tak jest przepisowo, jak ja jadę, ale ty mi nie kasz łamać przepisów, bo ja nie dostanę tego.
Nawet żeby mnie zawieźć, szybciej jedź tymi polami, czego ty się boisz? Czego ty się boisz? Nie możesz mieć strachu żadnego, jak jesteś ze mną.
Ale ja nie mam strachu!
Masz, bo jeździsz ledwo co!
Ja normalnie jadę po prostu.
Po polach. Nic nie potrafisz, masz jeździć szybciej.
Ale ty jesteś nienormalny, bo ty byś pra- pierwsze lepsze drzewo po pierwsze wjechał.
No i może bym wpadł, no i co?
A no i tyle, no tak, ja cię po pierwsze zawożę, dzięki mnie w ogóle po nią jedziemy.
Masz jeździć szybciej, bo zaraz sam pojadę i ty stracisz życie, nie obchodzi mnie to. Tempa idiotko, zawieź mnie nie potrafisz.
Słucham? Ty jeszcze masz czelność w ogóle coś takiego do mnie mówić?
Jesteś głupia. Tak.
Ała! Ty jesteś chora?
Siadaj.
Ała! Przez ciebie uderzyłem się w głowę. Miałaś jeździć szybciej, a nie zwalniać. Znowu się mnie nie słuchasz, robisz całkowicie na odwrót, jak ci każę. Z czego ty się cieszysz? Co ty robisz?
Sobie sam.
Co radź sobie? Żadne radź sobie sam! Gdzie ty, gdzie ty idziesz? Co?
Ja nie będę cię słuchać. Słuchaj.
No chodź, no Wiolka, masz mnie za...
Słuchaj, pomagam ci, a ty jeszcze masz czelność mówić, że jestem głupią idiotką, która nie umie prowadzić?
No, no nie, no Wiolka, no chodź, no musisz mnie zawieźć.
Nie.
No bo ja nas pozabijam, no je...
Ale ja cię nie zawiozę.
Dobrze wiesz, że jak wsiądę w samochód, to nas pozabijam.
Ale ja mam to gdzieś... No to se... Ale ja ci nawet nie dam kluczyków, musisz iść z buta.
Ej, zostawiłaś samochód, tak o, zobacz co ty...
Dobra, idę.
Jesteś nienormalna jakaś.
Ona jest.
Widzę ją, tam stoi, idzie do nas chyba, zobacz jak biegnie wariat.
Ty słyszysz... A czy ja słyszę alkohol?
Ej, ha, ale co ty bierzesz ze sobą?
Jest z wami kamerzysta? Jest z wami kamerzysta, czy nie ma?
Jest, znaczy nie ma, w
Ale ty, co ty tam masz?
Nie ma?
sensie, co ty tam masz? Co ty tu wziąłaś?
No zobaczcie, no bo jest...
Co to za asortyment?
Alkohol?
No, no
Po co?
No wziąłaś, dla kamerzysty wziąłaś tyle alkoholu, ale co ty chcesz z tym zrobić?
to musiał, no to jest dla kamerzysty. Jak myślicie? Ale... No tak, no bo powiedzcie mi.
Sama to wypijesz czy mu dasz w prezencie?
To jest dla niego wszystko, no i to jest ode mnie, zobacz, no. Tu mam...
No ale po co ci aż tyle, no? To może daj mi jedno wino, może jedno jest dla mnie.
No... Nie, nie dla ciebie.
Dredziarz, my tu nie przyjechaliśmy pić.
No właśnie, ale dobra.
Chcesz iść do kamerzysty?
No właśnie tak.
Ale wiesz, że on już na ciebie czeka, nie może się doczekać, jak
Ale...
Tak?
ciebie zobaczy.
Naprawdę?
Rozmawiałem z nim, powiedział, że już nie może się doczekać, że, że...
Ojejku.
Bo ja go poinformowałem, że będziesz.
A, i pamiętaj, że musisz być bardzo, bardzo mocno, e, musisz się od razu na niego rzucać.
Tak.
On uwielbia jak...
Ale to jest logiczne, przecież to jest kamerzysta, no.
On lubi takie dziewczyny jak ty.
Tak, ale musisz się rzucać, wąchać jego włosy. On lubi, jak ktoś mu, dziewczyna wącha mu włosy.
Dobra, ale jedno pytanie.
Pamiętaj.
On ma mocno czy słabo głowę?
Czy ma... E, tak, słabiutką, słabiutką,
Słabą.
Czyli jedna butelka, czy więcej się przyda?
także...
Bo może
E,
Jedna.
coś to jeszcze do...
nie...
Jedna.
Starczy, czy dokupić?
Jak coś, to się dokupi, powiem ci tak, na pewno, na pewno się z tobą napiję, e, on na pewno z chęcią się z tobą, e, tak, na sto procent.
No dobra. Okej. Czy jedziemy?
Tak, jedziemy.
Okej.
Tak, wsiadaj do auta i jedziemy. Cierpliwa, widzę, że już nie możesz się doczekać.
A jak mam być cierpliwa? Jedziemy i jedziemy cały czas.
Trzęsiesz się cały czas.
Długo jeszcze?
No dobra, pięć minut. Pięć minut jesteśmy w domu. No, no trochę na zadupiu mieszkamy, co nie?
Zaraz będziemy, spokojnie, tak.
Dobra, a, a powiedzcie mi, jaki on jest? Co on lu- lubi? Bo ja tak go znam tylko jedynie z filmiku.
Lubi, jak się go bije, szarpie za włosy, jak się za nim łazi, gada cały czas o nim.
Wącha włosy, dotyka mu się stopy.
E, on musi być w centrum uwagi, on musi się czuć wyjątkowo i wiedzieć, że jest najważniejszy.
O, on to uwielbia.
I musisz mu dać do, to do,
Okej,
Musisz mu ciągle
poczuć.
dobra.
mówić, jaki on jest przystojny, cudowny, najlepszy.
No, to to chyba jest logiczne, wiesz, jak na niego spojrzę, to on jest przystojny, to nie będę go okłamywać, tylko będę mu to mówić.
Prawić mu komplementy. Lubisz go? Lubisz go bardzo?
Lubię, za kogo ty mi masz? Ja go k***a kocham, a nie lubię.
Kochasz aż tak?
No, nie widać? No gdzie on jest? No ile mam czekać, no?
No spokojnie, przecież już wchodzimy do
Ale spokojnie.
No ale może on jest głodny, może trzeba mu coś ugotować.
domu.
Zobaczcie, ja mam tu dla niego picie.
Nie, nie jest głodny. Picie masz tylko.
Nie, spokojnie, ja mu zrobię jeść, to już jest bez problemu.
No tak, a czym?
Ale jest jedzenie, jest picie, jak masz alkohol.
Ja się muszę sama sprawdzić, otwórz mi te drzwi, no.
Dobrze, no spokojnie, proszę bardzo, no zapraszam. Puszczamy zwierzątko do klatki.
Wariatki. <laughs> Przynęta.
Dobra, proszę bardzo, teraz tak, ściągaj buciki. To może gdzieś połóż ten alkohol, bo zaraz zbijesz i tyle z tego będzie.
To trzymaj.
O, dziękuję bardzo.
Kamerzysta!
Kamerzysta!
Już, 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 już idzie.
Dobra, ja to położę.
Kamerzysta!
Kamerzysta? Gdzie on jest? Chodź, masz tutaj! Ujej!
Czekałam na ciebie cały czas, gdzie ty byłeś?
Zobacz, kto tutaj przyszedł do ciebie.
Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest?
No gdzie ty byłeś,
Zamknij
Co?
no?
się.
O co chodzi?
No to teraz masz, słuchaj, fajny
No nie pamiętasz mnie?
Ciebie?
wieczór z koleżanką.
No pisałam do ciebie cały czas na Instagramie, na Facebooku.
Miłej zabawy, miłej zabawy, baw się dobrze.
Chodź, idziemy.
Masz teraz
Ale o co chodzi?
Chodź, idziemy, mam do ciebie pretensje.
przylepę, nie masz życia.
Ale dobra, a powiedz mi, o co chodzi.
No, przyprowadziłem ci, bardzo lubisz dziewczyny, z ciebie taki lovelas. No to przyprowadziłem ci jedną dziewczynę, masz ją.
Ale o co chodzi? No dobra, ale stary.
Chodź.
Idź, zajmij się nią.
Dobra, później porozmawiasz, chodź.
Masz, masz ją, niech, niech się tobą zajmie. Dobra, chodź.
Stary, powiedz mi, o co chodzi.
Dobra.
Idź, idź, idź,
Chcesz się...
Kogo wy przyprowadziliście do domu?
idź. No nikogo nie interesuj
A chcesz się winka napić?
No,
się.
Jakiego winka? O co wam chodzi?
no co, jakiego
Kto to jest?
Dobra,
Co się tu dzieje?
Mało asortymentu mamy?
chodź, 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 chodź.
Dobra, możecie mi wytłumaczyć, kogo wy tu przyprowadziliście do domu?
Nie wiem, przyprowadziłem jakąś e, psychofankę.
Spotkaliśmy się.
Aha, czyli chcecie mu zniszczyć dzień, tak?
Spotkaliśmy się z nią e, i no niech łazi za nim, niech pochodzi. E, może, może ma, ma taki sposób
Dobra, dziś idziemy zobaczyć, co ona robi.
W sensie chorzy, nie?
rozluźnienia.
Powinna się troszeczkę uspokoić, no ej.
No zdejmij to koszulkę, no.
Ale no dobra, uspokój się, ale troszeczkę
Co się tu dzieje?
No,
się...
No weź, no.
proszę bardzo.
Troszeczkę się uspokój, okej?
No ale czemu ty taki jesteś?
Kamuś się... Okej?
Okay? Posłuchaj, troszeczkę się uspokój, tak? Proszę.
Dobra.
Zostań na, na chwilę, tak?
No masz ją, Zoa, ale jak ty do dziewczyn się zachowujesz?
Na...
Chodź.
Taka przemoc wobec kobiet?
Chodź Kamuś na chwilę.
Ale jaka przemoc?
No nie widziałeś, jak ją rzuciłeś, tak?
Jaka przemoc? Sta...
No chodź, no a nie, czemu
Dziewczyn się tak
Stary...
odchodzisz?
nie, tak się nie traktuje kobiet, tak się nie traktuje,
Chodź.
Stary...
A po co wy w ogóle tu przyszliście?
to trzeba delikatnie. No przyszliśmy właśnie po to, żeby sprawdzić, co tu się dzieje, bo widziałem, słyszałem jakieś krzyki.
No dobra, wy bądź taki, chodź.
To co, zostawiamy ich. W sumie po co tu przyszliśmy, po co my tu przychodzimy?
Dobrze.
No właśnie, po co wy tu przychodzicie i po co to nagrywacie?
Po co my tu przychodzimy? Tak, tak, jakieś zrzuty, wyrzuty.
Weź! Dobra.
Chodź, idziemy tutaj stąd.
Dobra, wyjdźcie stąd z tego.
Posłuchaj, posłuchaj, Zorka.
No co, dobra, zamknij drzwi, a co ty, idź tam.
Kogo wy e, poczekaj na mnie chwilę.
Wie, wiesz co mi powiedzieli?
A co ty, co poczekaj na mnie?
Że, że jakoś twoją psychofankę prowadzili.
Zamknij się!
To sprzedawczyku.
Nie żadne, zamknij się.
Cicho, kto to jest?
A nikt.
To jest jakaś psychofanka, jakaś psychofanka.
Ale jak to to jest? To jest e, dziewczyna, która przyszła do ciebie.
Chcieli ci zrobić na złość, rozumiesz?
Ale Salem, zamknij mordę.
Zamknij się, pachole! Zamknij się, powiedziałam.
Nie wyciszę cię.
Słuchaj, jesteś tutaj, jest dziewczyna, musisz się jakoś zachować.
Ale dlaczego mi przyprowadziliście ją?
Bo nagrywam film, jak przyprowadziłem sobie ją tutaj do domu.
Ale to chyba normalną osobę się przyprowadza, a nie typiarę, która się...
No przecież ona jest normalna, o co ci chodzi?
No, o co ci chodzi?
Chcieli ci dzień zniszczyć.
Dziewczyna normalna przecież to dziewczyna to dziewczyna. Jaka to jest dla ciebie różnica? I tak sobie obracasz tak o, wszystkie dookoła, wokół palca.
Co ty pieprzysz za głupoty?
No dobrze, no to, no to masz dziewczynkę, fajna dziewczyna jest super taka, idealna dla ciebie, taka pasuje cię do siebie.
Ty lubisz sobie dziewczynki mijać, bawić się, no teraz masz. Baw się.
Też taka świrnięta, lub, lub, lubi na szybko, lubi po prostu załatwiać sprawę szybciej niż później.
Ty jesteś nienormalny.
Że słuchaj, powinieneś być mi wdzięczny, powinieneś być mi wdzięczny.
Wypuść ją! Dredziarz, pomóż jej.
Powinieneś się cieszyć, że ci przyprowadziłem.
Dredziarz, pomóż jej!
Stary!
Co pomóż jej?
Pomóż jej, pomóż, żeby ona wyszła do niego.
Stary, kogo mi przyprowadził?
Ale ja mam mu pomóc?
Co ona robi?
Żeby ona wypuścić, żeby na niego na...
Jesteś chyba niepoważna.
No po...
Jesteś niechora.
Wypuść ją!
Nie wypuszczę.
Ale ona jej zniszczy. Weź tą rękę, odejdź.
Wypuść ją! No wypuść ją!
A jak ty traktujesz? O Jezus! O Jezu!
No co ty mnie zostawiasz?
Zobacz, ona jest twoją przyszłą dziewczyną.
A wy możecie stąd iść w końcu.
Może, możemy, możemy iść.
No to idźcie.
Także pójdziemy. No to pójdziemy.
Pójdziemy, pójdziemy, pójdziemy.
Kurwa, mordo.
I co, zadowoleni jesteście z siebie?
Tak.
Znaczy, czy ja jestem z siebie zadowolony?
No Kamusiowi po prostu dzień zniszczyliście.
Jeszcze, jeszcze niewystarczająco tak naprawdę, jeszcze niewystarczająco zadowolenie, bo ona jeszcze tak naprawdę nic nie zrobiła, ale mam nadzieję, że...
Aha, niewystarczająco. To co jeszcze ma niby zrobić?
A to już się nie interesuje, to już jest nie twoja sprawa. Nie dowiesz się.
Ja nie wiem, do czego ta dziewczyna jest w stanie się
Ale wy wiecie, że ja o, o tym wszystkim opowiem.
Słuchajcie, to jest jakiś żart.
posuwać.
Ona nie, nie chce mnie puścić, ja nie wiem, ja mówię do niej.
Co ty gadasz, narzekasz tutaj?
Mówię do niej cały czas. Nie wiem, przepraszam cię, ale nic z tego nie będzie.
No ale czy ty mnie nie lubisz?
Nie o to chodzi, ja cię nie znam. Naprawdę nie znam cię.
Ale ja ciebie znam.
No dobrze, no ale to nie znaczy, że masz mnie trzymać i nie puszczać.
No ale zobacz, co ja dla ciebie mam. Zobacz.
Kamerzysta, ale ty niemiły jesteś w ogóle.
Tak. Tak przyniosłam.
Dziewczyna tu prezenciki dla ciebie, wszystko.
Zobacz. Lubisz przecież.
Właśnie, kto tak robi?
No lubię, ale to nie znaczy, że możesz tak robić.
A może zobacz, żeby było romantycznie.
Zobacz, tutaj...
<laughs>
Przecież jej chyba nie wywalisz, no. Zobacz, kupiła dla ciebie prezenty, zachowuje się w stosunku do ciebie mega miło.
Ja nie piję od pewnego czasu alkoholu.
Nie możesz jej przecież wywalić z
No ze mną się nie
No
domu.
napijesz.
napij się z nią, co ci szkodzi?
Chyba będzie musiała zostać dzisiaj z
Jesteście chorzy.
O Boże, na noc!
nami na noc.
Zostaniesz na noc?
No.
O!
No, chyba będziesz musiała zostać na całą noc.
Nie, to jest za grube, to jest za grube, chodź. Chodź Kamuś, to jest za grube.
Całą noc, cała noc przed tobą.
Ale ona nie chce mnie puścić.
Kamerzysta, a ty w ogóle...
No weź kieliszki i chodź, idziemy.
Wiolka, weź szykuj te jedzenie.
Ja szykuję makaronową, będziemy dzisiaj makaronową zapiekaneczkę jeść
Weź, co ty tam robisz?
Jaką
sobie.
Czyli
makaronową, co?
Dobra, to rób, rób tam
uważacie, że to jest normalne, tak? Przyprowadzi...
Wypijemy
jedzonko.
Uważacie, że przyprowadziliście dziewczynę, która nie chce mnie puścić i to jest normalne, tak?
sobie.
Ale idź stąd, w ogóle zajmij się kurde
Tak.
Ale o co ci chodzi?
sobą. O co ci chodzi? Jesteś jakiś tępy?
O co ci chodzi? To jest twoja...
Ale ty jesteś ponury.
Załatwiliśmy ci nową dziewczynę. O, będziesz miał nową dziewczynę.
Wiola, Wiola, my idziemy do pokoju, przyniesiesz nam kieliszki.
Ale z ciebie dziad stary, ponury taki.
Jasne, przynoszę ci zaraz wszystko.
Nic mu nie
Baw się dobrze, kamuś.
Nie rozumiesz, że ja nie chcę z tobą być?
pasuje.
Czego ty nie rozumiesz?
Ale ja chcę, dobra, cicho bądź, chodź.
Ale ja nie chcę! Nie rozumiesz tego?
Nic mu nie pasuje.
Ale mnie to nie interesuje, ja chcę i tyle.
Nic mu nie pasuje, tak?
Dobrze, nie nagrywaj tego wcale, bo no widzisz, co się dzieje.
Idź, idź, idź.
Nie nagrywaj tego.
A co tam będziesz robił? A co ty tam będziesz robił?
Dobra, odejdź już, nie obchodzi cię to, tak?
Wineczko.
Jakie wineczko?
Kieliszki, on będzie zadowolony.
Co słyszysz?
Wynosimy.
Coś tam dzieje, otwieraj to.
Coś na pewno.
No, no gdzie ty idziesz?
No, no puść mnie!
No co ty?
Co?
Chodź tu!
Puść mnie!
Mam, ale
Zostań!
Jakie
czekaj, mam
Ale rozumiesz,
win...
dla ciebie
ona nie chce mnie puścić.
Co?
winko.
Co się tu dzieje?
Zostań!
No nie widzisz, co się dzieje, no?
Dobra, weź się jakoś uwolnij.
Kamerzysta, ale ty jesteś porywczy.
Boże!
Ja?
Ale ładnie wyglądasz!
Kamerzysta, ale ty jesteś porywczy. Kamerzysta, nie wiedziałem, że, jest, że aż tak, aż
Ja jestem porywczy?
Patrz, mam, proszę.
tak potrzebowałeś
Ja jestem
Zobacz, mamy
wrażeń.
porywczy?
winko.
Proszę.
Ty wiesz, co ona robi?
Otwórz winko.
A czym ja mam ci to? Ja nie chcę pić wina!
Masz, otwórz wino, nie mów.
Otwórz wino.
Co ty robisz, no? Nie rób scen!
Taki z ciebie chłopak, dziewczyna do ciebie
Chodź.
Chodź, połóż się tam do niej, połóż się.
przychodzi, a ty wina nie umiesz otworzyć?
Puśćcie mnie do cholery!
Dobra, puśćcie go.
Co ty odpieprzasz, Wiola?
Chodź!
Ale o co ci chodzi? Połóż się, no dawaj,
Dziewczyna...
Ale co, chcesz się na mnie zemścić, czy
chodź, pomogę ci.
Cicho,
co?
Pomogę ci, ale za co?
cicho bądź.
Ja nie wiem za co.
Kamusiu, przecież ty nic
Dobra.
Jak zajść, powinien się cieszyć, że tu jestem, a
nigdy nie robisz.
Kam
nie.
No idź, idź tam.
kamerzysta, zamknij mordę, cicho bądź.
Chodź!
Chodź.
Wino było, to proszę je otworzyć, tak?
I siedź na nim, siedź na nim.
No, otwórz.
Otwieramy winko.
Umiesz wino otworzyć, czy nie
Wy
On
umiesz?
jesteście chorzy.
otworzy, zostawcie nas samych.
Dobrze, tu trzymaj.
Wy jesteś...
Trzymaj, żeby ci się nie wywaliło. Tu masz obok te kolejne.
We, we, weźcie ją, proszę was.
Ale co? Wiolka, czemu ty im podajesz na leżąco, jak on leży?
Ojej. Ta, pa, pa, poduszeczkę będziesz miał, będzie ci wygodnie. Chodź, stanę gdzieś, muszę Ci coś pokażę.
Wszystko idzie na razie w bardzo, bardzo dobrym kierunku. Mam nadzieję, że ta dziewczyna go zniszczy psychicznie i przełamie. Teraz przechodzimy na troszeczkę wyższy poziom. To jest poziom, w którym zacznie go po prostu wykorzystywać. Zacznie go wykorzystywać i będzie chciała go jak najbardziej wykorzystać na wszelkie sposoby. Nie wiem, e, od czego zacznie, ale widać, że kamerzysta już jest już bardzo zdenerwowany. Sam wiem, e, co to znaczy psychofanka, wiem, e, na jakiej podstawie te osoby działają, także zapowiada się naprawdę ciekawie i zobaczymy, co dalej wymyśli, także no <laughs> śmiesznie to się to ogląda, śmiesznie to wygląda. Idziemy zobaczyć, co u nich słychać.
Ja wiem, wszystko rozumiem, ale no jednak trochę naruszasz moją strefę osobistą.
No czemu?
No jak czemu? No, no, no siedzisz na mnie.
No fajnie jest, no jejku, nie przesadzaj.
Ale ja nie mówię, że nie jest fajnie, tylko po prostu się nie znamy i no trochę się tak...
Ale ja cię znam i to wystarczy, ty mnie poznać możesz, możesz w każdej chwili.
No ja wiem, że mogę ciebie poznać, tylko może trochę w inny sposób się człowiek poznaje. W sensie, no nie wiem, no może byś ze mnie zeszła?
Nie.
No, no proszę, zejdź ze mnie, bo ja się trochę...
No ale po co, jejku, jest fajnie, przyjemnie, super klimat, mamy winko.
No nie wiem, niekomfortowo się czuję. Ale ja nie będę tego wina pić.
No czemu?
No bo nie chcę, no.
No ale ze mną, no proszę, no napijesz się i będę może, może trochę będę milsza dla ciebie.
Milsza, jak się napiję, ale wtedy zejdziesz ze mnie?
No na przykład.
No to jakbyś mogła ze mnie zejść, to się to...
Ale napijesz się winka.
Jak zejdziesz ze mnie i będę mieć...
Ale obiecujesz?
Dobrze, jak zejdziesz ze mnie... Ale odpuścisz mi trochę, tak? Jak zejdę.
No ale obiecaj.
Jak się napiję. Dobrze, obiecuję. Jak zejdziesz, to, to się napiję z tobą, okej?
No dobra.
To tylko wiesz.
To tam jest winko.
A kieliszek?
Nie ma, zapomniałam, jest tylko winko.
A co, mam z gwinta pić?
No no, czemu nie? W sumie ja wypiję tyle, a ty wypijesz tamto.
W sensie mam to z gwinta pić.
No.
Aha, czyli ja mam... Nie, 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 nie. Ja mogę się napić, ty...
No weź, no nie przesadzaj.
Dobrze, no pi napiję się z tobą, tylko daj mi strefę komfortu, okej? Dobrze, napiję się z tobą, porozmawiamy.
Dobra.
Nie wiem, dlaczego tak się zachowujesz. Uspokój się troszeczkę, okej?
Dobra, to zdrówko.
Mm, mm.
No ale co ty robisz, no?
Ale mogę się sam napić? A...
No, no dobrze, ale no to nie, prze, nie przerywaj, no pij.
No ale ile mam tego pić?
No wszystko. No nie przestawaj, tylko pij. No, jeszcze, jeszcze. Gdzie masz to wino, no? Miałeś przynieść, nie przynosisz, no. Gdzie jest to wino? No daj mi je.
No już, już.
Jest w dobrym stanie, jeszcze jedno.
A kwiatów nie chcesz dodatkowo jeszcze?
Na co mi kwiaty? Dawaj wino. No dawaj, a nie.
Dobra, ja jedno już włożyłem tutaj.
Jest? Dredziasty grubo jest?
Pospiesz się, no.
A ja nie wiem, ja...
A co tam z nim jest?
A nieważne, nieważne.
Jak tam z nim? No powiedz mi, jesteśmy w tym razem.
Pro...
Jesteśmy w tym razem.
Nie szarp mnie, Wiola, ty...
Ale wino. On jest w dobrym stanie, może jeszcze jedno.
Proszę bardzo. Masz te wino, masz. Szybciej biegnij tam, szybciej, bo, bo kurde już tęskni za tobą. Szybciej. Dam, dam, dam.
Co oni tam tyle robią?
No co no, Kamuś chyba zostaje wykorzystywany, ale taki, w taki inny sposób. E, w każdym razie jest wykorzystany.
Boże, a ja już im robię olej, nie zaczynam.
A to one, <laughs> wątpię, że oni ten obiad zjedzą.
Tu jesteś, no.
Tutaj, co się stało?
Dawaj.
O, pani przyszła, moja ulubienica.
Daj mi to kamerę. Nasza ulubienica!
Daj mi to kamerę, bo...
<laughs>
Daj mi to kamerę, bo my idziemy spać, a jutro będziemy nagrywać vloga. Daj mi to.
Twoim chłopakiem, tak?
Ale jak to, ale...
No tak, no, no a nie no, Wiolon, co ty?
No super.
No daj mi to kamerę.
Ej, dać jej tą kamerę czy nie?
No ile mam jeszcze czekać?
Daj, daj, to będzie dobre.
Daj mi to.
Niech się nacieszy dziewczyna, masz tą kamerę.
Daj mi to.
Masz jakąś wodę?
No skarbie, tu jesteś, no co ty?
Masz wodę jakąś?
Nie mam wody, a po co ci woda?
Głowa mnie boli.
No ale czemu? No co ty, no? Chodź, pójdziemy spać, zdejmuj to koszulkę.
Nie, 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 nie.
Co? No pomóc ci może? No zdejmij to! No czemu? No Kamuś, no skarbie, no uspokój się, no! Chodź, ja ci pomogę, chodź, ja ci pomogę. Hej kochani, ja już jestem w piżamce, jak widać. No i co, idziemy spać, jutro nowy dzień, zaczynamy vlogasa. No i co, lecimy. Nagram teraz to wszystko, żebyśmy sobie mieli na pamiątkę, jak sobie śpimy.
Wielka, coś się stało?
To wyszło spoza kontroli, ja naprawdę.
No właśnie, sprawy zaszły za daleko. Jest za grubo.
Ja nie sądziłam, że ta laska się, się do takiego kroku, rozumiesz?
Mhm, ja ciebie rozumiem.
Zajdzie, naprawdę. Ja się o niego boję.
No to powinniśmy się jej pozbyć w jakiś sposób.
A ja się trochę jej boję, wiesz o co chodzi. Ja jestem jaka jestem, ale ja się trochę jej boję.
Pozbądźmy się jej może.
No patrz, ona go piła. Nie wiadomo, co ona tam z nim robi.
No właśnie, do czego jest zdolna, nie?
No, musimy ją stąd wziąć natychmiast.
No to, no to nie wiem.
Mogłam się nie słuchać chociaż to był zły pomysł.
Masz jakiś pomysł może, żeby się jej pozbyć?
Może coś jej...
Coś jej damy, tak? Ale ja nie mam nic takiego. Dredziarz ma? Dobra, to pójdę się go spytać.
To pójdziemy, się pójdziemy.
Dobra, dobra, to idziemy, chodź. No to i wchodzimy.
Dredziarz?
Nie ma go.
Czekaj, a może, może tam jest?
Nie, dobra! Przeszukajmy, zanim on tu przyjdzie, bo jeszcze będzie to ukrywał.
Czy ona się zazwyczaj ma tych...
W szafkach?
Zawalił szafkę.
Tylko tam nic nie ma. Pusto. Tu jest pusto, Wiolka.
Może gdzieś tu.
Dobra, ja tu zobaczę. Nie otwierać.
Czekaj, otwórz to. No dawaj, otwieraj.
Jakieś skarpetki brudne, jakieś inne ubrania. Nie, tutaj nie ma nic.
Okulariki. Nie wiem, musimy się go osobiście zapytać.
Myślisz, że nam pomoże? Wiolka, ja myślę, że on nam nie pomoże, bo to on chciał, żeby tą laskę przyprowadzić, więc no...
Zmuszę go.
Zmusisz go? No dobra, to chodź po niego.
Ja go zmuszę.
Gdzie on jest?
Coś tam mu powiem, coś tam ten, szepnę mu na łóżko, myśli, że co, że ja na niego nic nie mam?
No dobra.
To przestraszy, to powiem, od razu idę stąd. Dobra, słuchaj, może spróbuję tak miło wyprosić.
No, mam nadzieję, że nam wyjdzie.
Co?
A co jeśli się będzie rzucać?
No, ale coś, coś czuję, że to właśnie, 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 coś czuję, że to nie będzie proste. Po prostu, no wtedy ty wkroczysz.
Ja mam ją pobić? Mam pobić się... Mam bić kobietę, tak?
Znaczy, może nie pobić, po prostu agresywnie ją wyprosić, tak bym to nazwała.
Agresywnie? Agresywnie, Bela?
No co, jak coś to ci po...
Dobra, to otwórz te drzwi. Zobaczmy w ogóle, coś tam dzieje.
To oni śpią razem, czy co robią?
Boże.
Jejku, cicho, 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 cicho. Ej, koleżanko, chyba pora na ciebie.
Ej, chodź, musisz już iść na chwilę.
Ja nigdzie nie idę.
Musisz, jutro wrócimy.
Ja jestem jego dziewczyną, nie, my już mamy
Ale
Jakie jego dziewczyną?
plany. My mamy plany.
ty jesteś nienormalna, ty miałaś tu być na jeden dzień, wynocha.
Jakie plany?
No nie, nie macie prawa.
Patrz, tu jakieś wina leżą.
Wynoś się, mam. To jest, ale to jest mój dom.
Nie, teraz ja już tu rządzę, bo zadzwonię po policję, no.
Jakie pol...
No to sobie zadzwoń, no dzwoń.
No, mam większe prawa niż ty w tym momencie.
Ale ty... Ale ty nie jesteś, ale ty nie jesteś w swoim
Słucham?
No taka
domu.
Ty nie masz żadnych praw.
prawda. No zaraz go obudzisz jeszcze.
Tutaj ja mam najwięcej.
Nigdzie z tobą nie idę, no na pewno.
Ja, ale... Wynoś.
No, zadzwonię po policję, no tak.
Wynoś.
Ale ty nie jesteś w swoim domu, dziewczynko.
No co ty robisz?
Ty nie jesteś w swoim domu.
Wychodzisz stąd, żegnamy.
Nie jesteś w swoim domu. Słuchaj, sobie za dużo pozwalasz.
Dobra, wyjdź. Weź, weź ją wyrzuć.
Nie może.
No to ty sobie pozwalaj, co mnie szarpiesz?
Dobra, wyjdź, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Nie, ja cię nie szarpię, to ty się szarpiesz.
No szarpiesz mnie.
Ja cię tylko trzymam i się uspokój. Jak nie, to możemy zadzwonić po policję. Zobaczymy, kto będzie miał.
Dobra, to ja zadzwonię i tyle.
No to dzwoń.
Nikt ci nie będzie dzwonić, wyjdzie z tej, z tej
To dzwoń. No to
Na
chaty i tyle.
dzwoń.
pewno.
No zobaczymy.
Ty się przekonasz. Zresztą co będę z tobą rozmawiać?
Ale co ty przestań? Ale co ty w ogóle odwalasz swoim?
Nie będę z tobą rozmawiać, tylko zadzwonię i tyle.
Ale na pewno ci pozwoli tutaj zostać?
No zobaczysz, przekonasz się.
Dobra, idź, chodź, coś innego zaraz wymyślimy. Tak nie może być. Bo ja nie wiem, co mi tam nagadał. Ale ja tu mieszkam, no to tak nie może być.
No tak, ja też tu mieszkam, no ale nie wiem, o co chodzi.
No jestem na kanale, ja tu mieszkam. No właśnie.
Wyrzuca nas z naszego domu tak jakby?
Dobra, chodź, przemyślimy coś.
Tego nie rozumiem.
Chodź, przemyślimy coś na dole. Dobra, chodź do dredziarza, zapytamy się.
A siedzi tam właśnie, chodź.
No właśnie, ucieszona, jeszcze nic nie widzę. Dredziarz, za grubo poszło to wszystko, za grubo poszło to wszystko.
Już mamy sprawę, nie?
Potrzebuję coś, co otumani tą dziewczynę. Naprawdę, bo to już za daleko poszło. On jest, on śpi, on śpi tam z nią w łóżku.
Aha, czyli... A, taki łatwy jest, że już śpi z nią w łóżku, tak?
Ale to nie jest śmieszne, bo ona go upiła.
<laughs> Z psychofanką, a wiesz, że ona jest chora psychicznie i on się dał upić, otumanić yy, by, dziewczynie, która
Ona mu to wciskała podobno, ona to mu wciskała na siłę, tak?
No tak!
jest niezdrowa na umyśle?
Dobra, ale przegięliśmy falę, nie rozumiesz?
On tego nie kontroluje teraz.
Proszę, daj mi to.
Chcesz ode mnie y, dostać jakieś substancje psychoaktywne?
E, nie.
Nie?
Chcę jakieś substancje otumaniające.
Otumajaj... Aha, chcesz ode mnie substancje otumajaj...
No nie wiem, jakieś, jakieś środki nasenne.
<laughs>
otumajające, tak?
No nie wiem, jakieś środki nasenne,
Nie dam
To nie jest
cokolwiek.
ci, nie dam ci żadnych substancji.
śmieszne. Dlaczego?
No to już wystarczająco za daleko chyba to zaszło, tak czy nie?
No tak!
Ale trzeba, bo ona nie chce wyjść, rozumiesz, że ja poszłam do niej, mówię do niej, wyjść, a ona do mnie grozi mi policją, człowieku.
No. To co? Ale ja ją mogę wyprowadzić, ale jej nie wyprowadzę.
No to wyprowadź ją może. Dlaczego tego nie...
Ale, no właśnie, ale musimy.
No bo ja jestem zawistny za to, co mi zrobił i jej nie wyprowadzę pod, pod żadnym pozorem.
Słuchaj, nie interesuje mnie to, masz mi dać to.
Nie wyprowadzę jej.
Daj mi to,
Dasz
Na pewno
daj mi to.
nam to czy nie? Tak!
potrzebujecie tego? I co, jak wam dam, to się ode mnie odczepicie?
Tak, oczywiście.
Nie.
Aha, no to nie wiem o co.
Dobra, dobra, weź, bo ja zaraz wyjdę z siebie.
Dobra, ja nie mam siły, nie?
Oła! Wiolka! Nie dostaniecie ode mnie nic, to są moje rzeczy i nie ma takiej opcji, nie ma takiej szansy.
On jest nienormalny, on jest nienormalny.
No nie wiem, no samym przyprowadził.
Dobra, czekaj, zaraz coś, zaraz coś wymyślę.
Samym przyprowadził i teraz y, przesadza.
Musimy inaczej po prostu to rozegrać, ja już wiem jak.
Przesadza dredziarz.
Dobra, zaraz kolejną próbę podejmiemy, ja już wiem, jak to rozwiązać.
Dobra.
Wpadłam na pomysł. Sobie przypomniałam, co mam na niego. Ja już wiem, co mu powiedzieć, to tak da.
No dobra, mam nadzieję, że, że zadziała w końcu.
To chodź do niego, on jest w toalecie. Po prostu mu wejdziemy na no, no, co on tam tak naprawdę robi.
On jest tam w łazience, nie?
No.
To wchodzimy po prostu.
Dredziarz!
Dobra, nawet nie ma co. <laughs> Drzwi otwarte.
Co ty robisz?
Co ty robisz?
Wszystko w porządku?
Ale, ale żenada.
Żenada.
Jestem, jestem taki piękny, bardzo, bardzo piękny.
Słuchaj, Dredziarz, Znudziła mi się ta miła gadka. Masz mi dać to, co chciałam. Wiesz, co chciałam, e, masz mi to dać, bo to za daleko już przeszło. Ty nie wiesz, co to znaczy umiar i ja chcę to.
Ale nie obchodzi mnie to.
Tak? Zrozumiałeś?
A z czego ty się cieszysz, powiedz mi? Łazisz z tą... Już mnie denerwujesz, powiem ci, już mnie denerwujesz. Łazisz z kamerą i mnie denerwujesz.
Ale nie powinno cię to
Dobra, wyjdźcie stąd.
Poproszę.
interesować.
Zaraz do was przyjdę, wyjdźcie stąd i zaraz do was wrócę, tak?
Poproszę.
Pójdę na górę, czekajcie na mnie, bo ja właśnie robię sobie zdjęcia, a ty mi przeszkadzasz.
Dobrze.
Robię fotki.
Dobrze, tylko rusz się, bo musimy to jak najszybciej załatwić.
Fotki.
Dobra, idziemy, chodź, teraz przyjdziemy.
Jestem taki
On jest jakiś...
I co, mówiłam?
piękny.
Mówiłam, że to zadziała.
Jest jakiś chory psychicznie.
Taki piękny.
Nie uważasz?
Patrz, no pstryknięcie palcem on jest dla mnie. Idzie.
O, właśnie idzie.
Masz?
Masz już to?
No wy jesteście nienormalni, w ogóle co wy ode mnie bierzecie, w ogóle.
Daj to.
Weź przestań. Ale to się nagrywa, tak?
No daj to.
To jest wszystko na kamerach.
Dobra, czekaj.
Dobra, nic nie było.
Dobra, słuchaj, Salem, teraz ty musisz iść po nią, że na drineczka my tu, że ją przepraszamy w ogóle, że już będziemy grzeczni, wiesz o co chodzi.
No tak.
Wypijemy sobie z nią drineczka, hop, siup, do, do drineczka. Chwilę poczekamy i do samochodu, tak?
No dobra, dobra, to idę po nią.
Dobra, to idź.
Wiolka, chodź za mną jednak. No nie, no weź. No pójdź za mną, proszę. No tak, ale cicho, cicho, żeby Kamusia nie obudzić. Ej, koleżanko.
Co wy znowu chcecie? Dobra, słuchaj, chodź na drinka. Źle zaczęłyśmy, już trudno, zostań sobie tu, ale dawaj z nami na drinka. On i tak śpi.
Dobra.
On tak śpi, to nic nie szkodzi.
Co ci tam przeszkadza? Dała się złapać. A, teraz to już będzie prościutko. Może chociaż dredziarz nam pomoże.
No dobra.
Myślałam, że nim pomoże, co nie?
Tylko nie, tylko nie pomyl kieliszków przypadkiem.
Niestety. Dobra. Dobra, ona tam siedzi na kanapie, to chodź do niej. Dobra, drineczki już są.
No, to mamy już drineczki.
Proszę.
Dziękuję.
Trzymaj Salem.
Dzięki.
I co, jak ci się podoba w twoim domu?
No fajnie jest.
Tak? Podoba ci się?
No, mogłabym tu zostać na dłużej.
No, chyba zostajesz na dłużej, nie?
No mam nadzieję, w końcu wiesz, wygląda to poważnie.
Z Kamusiem, patrz, jaką masz apartamencik tam. No poważnie, nie?
No.
No Kamuś to fajny chłopak, nie? Wszystko umie zapewnić i w ogóle zauważyłaś, nie?
No, wszystko poszło według planu, jak planowali.
No dokładnie. Zdrówko za to.
No, chyba trochę przesadziłyśmy.
Ojej, no ale to tak szybko ta butelka poszła, nie?
No.
Może jeszcze jedną.
Wiesz co, nie, jakoś kiepsko się czuję. Chyba już pójdę.
Jak to? Może przesadziłaś trochę za dużo.
No chyba. Dobra, to idę się położę spać do niego.
No dobra, to dobranoc, trzymaj się.
No dobranoc.
Do jutra.
Do jutra.
Dobra, chyba już tyle minęło, minęło pół godziny, więc już powinna być uśpiona.
No mam nadzieję, że już zadziałało, no.
Dobra, dawaj, ja wezmę kamerę, bo ja jej tak nie uniosę.
No masz to nagrywa, ja wezmę na ręce i, i wychodzimy stąd.
Dobra, i wychodzimy, bierzemy. Ja jestem cicho. Szturnij ją tak z całej siły, trzyma śpi. Jeszcze mocniej.
Ale się dała zrobić.
Znosiłem po schodach, nie nagrywaj tego, tego nie może być na filmie.
Dobra, dobra.
I to idziemy do auta.
Tak, trzeba jeszcze, tutaj są jeszcze jej rzeczy, trzeba je wziąć.
Dobra. Dobra, to...
A co się tutaj dzieje?
Dobra, nieważne, nieważne.
Nic, co cię nie po...
Koleżanka już jest twoja?
Wiolka!
Cicho bądź!
Czy kogo?
Nic, co powinno cię interesować.
Już przejąłeś koleżankę w swoje brudne e, łapska?
Wiolka, otwórz bagażnik. Otwórz bagażnik, Wiolka.
E, halo, poczekaj chwilę.
Zapraszamy.
Uspokój się!
No przecież jestem spokojny.
Nie jesteś spokojny.
Ty, a gdzie ty ją wywozisz, stary? Co ty robisz w ogóle z nią?
Nieważne, nieważne, nieważne.
Nieważne, nie interesuj się to w ogóle.
A, koleżanka się już znudziła, tak?
Ciebie tu nie ma. Wiolka, daj kluczyki.
<laughs> Koleżanka już się znudziła i
Ja prowadzę przecież.
Dobra, to możesz dać na chwilę.
koleżankę wywozimy.
Dobra, trzymaj ka kamerę.
Dobra, to, to jedziemy stąd.
No jedziemy. Dobra, ale teraz zaraz wracamy, nie interesuj się, idź do środka i sobie pij dalej.
A gdzie z nią jedziesz? Do hotelu?
Nara! Jedziemy stąd. Dobra, Wiolka, wsiadaj. Dobra.
Ej, jeszcze jej rzeczy.
To idź po rzeczy, szybko. Skocz po rzeczy.
Dobra, bierz ją, bierz.
Dobra, to jest odpowiednie miejsce.
Eee, tak, na tym przystanku.
Jakieś kałuże tutaj.
Na tym przystanku obudzi się psychopatka, wróci do domku.
No ja nie wiem, odpowiednie miejsce, żeby to zostawić.
To jest dobre miejsce.
No jest...
Tak.
Nie wiem, a jak się krzywda jakaś stanie czy coś?
Bierz ją. No i co z tego? Ona dzisiaj też dużo krzywdy narobiła.
Ja pierdzielę.
Bierz ją. Mam ją w dupie. Daj jej te rzeczy jeszcze. No biegnij. Biedactwo maleńkie, jed. Było, po co ci to było, po co ci to było? Salem dawaj! Szybko, szybko.
Dobra.
Przykryj ją chociaż. Niech tyle ma z tego. Przykryj ją chociaż. <laughs> Dobra, chodź.
Dobra, elo, lecimy.